O, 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 niech mówią, co chcą, ja jestem wierna snom i sama dobrze wiem, gdzie, jak i co. Nauczył mnie czas, upada się, żeby wstać, bo ważne tylko są przyszłe dni. Uciekam stąd w nudy mgle, nie chcę żyć. Czy do stracenia coś mam? Chyba nic. Nie poddam się, mnie nie złamie nic. Każda z trudnych chwil tylko doda sił. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć. Kto się nie boi, ten już górą jest.
Szanowni Państwo, drogie dzieci, kochana młodzieży, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na dziewiętnastym już pikniku rodzin zastępczych powiatu bialskiego z okazji Dnia Rodzicielstwa Zastępczego i z okazji Dnia Dziecka. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ze szczególną atencją witam wszystkie rodziny zastępcze. Witam rodziny zawodowe, niezawodowe, spokrewnione, prowadzących rodzinne domy dziecka, dyrektorów placówek opiekuńczo-wychowawczych typu rodzinnego, dyrektorów, dyrektora i przedstawicieli placówek opiekuńczo-wychowawczych typu socjalizacyjnego. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie rodziny, które rozpoczynają swoją misję i drogę na drodze rodzicielstwa zastępczego. Witam Was bardzo serdecznie. Dziękuję Wam wszystkim bardzo gorąco w imieniu własnym, jak i w imieniu władz powiatu za to, że z ogromną troską pochylacie się nad losem dziecka, że towarzyszycie im na każdym etapie ich życia i jest, przygotowujecie ich do dorosłości, do tego, żeby byli ludźmi, którzy świetnie poradzą sobie w życiu dorosłym, którzy będą Wspaniałymi pracownikami, rodzicami jako osoby dorosłe. Dziękuję Wam za to bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję, że tworzycie atmosferę bezpieczeństwa, miłości, że mobilizujecie swoje dzieci do wysiłku, do stawania się z każdym dniem bardziej odpowiedzialnym, szlachetnym, mądrym, dobrym człowiekiem. Za to, że jesteście oazą bezpieczeństwa i spokoju. Za to Wam bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Państwu dużo sił i zdrowia, dużo cierpliwości i dużo dobra od tych, których obdarzacie miłością, których obdarzacie dobrem. Niech to dobro, które czynicie wokół, otaczając troską swoich, swoje dzieci, swoich wychowanków, niech wróci do Was z podwójną, a nawet i potrójną y, mocą. Dzieci, Wam życzę dużo dobrych, mądrych, odpowiedzialnych i zatroskanych dorosłych wokół siebie. Życzę Wam, żebyście mieli dużo sił i żebyście rozwijali swoje pasje, żebyście dzisiaj skorzystali z tego, co Wam przygotowaliśmy. To również jest Wasze święto i staraliśmy się ze wszystkich sił, żeby dzisiaj przygotować dla Was jak najwięcej atrakcji, stworzyć atmosferę rodzinną, serdeczną i wesołą. I tego dzisiaj Wam życzę szczególnie w tym dniu. Korzystajcie z tego, co Wam przygotowaliśmy i przeżyjcie z nami chwile, które są warte zapamiętania.
Jest nam bardzo miło, że możemy być dzisiaj z Państwem, że możemy uczestniczyć w tym pięknym wydarzeniu, jakim jest piknik z okazji rodzicielstwa zastępczego. Dużo ciepłych, pięknych słów powiedziała pani dyrektor o tym, jakie duże wsparcie jest ze strony władz powiatu, jeśli chodzi o pieczę zastępczą. My reprezentujemy jednostkę Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej, jednostkę organizacyjną samorządu województwa lubelskiego. Również w działaniach podejmowanych przez samorząd wojewódzki, przez Zarząd Województwa Lubelskiego, przez pana marszałka Jarosława Stawiarskiego priorytetem są działania na rzecz wsparcia rodziny i pieczy zastępczej. A dokonuje się to między innymi poprzez środki unijne, które są dostępne, o które można aplikować. I szanowni Państwo, właśnie powiat bialski, P C P R Białej Podlaskiej jest jednym z głównych powiatów, który o te środki aplikuje. Może aplikować, bo jest przychylność, bo jest przychylność pana starosty, zarządu, radnych powiatu.
Środki unijne są w określonej wysokości, ale ten wkład własny zawsze samorząd musi wyłożyć. Tutaj w tym powiecie nie ma takich problemów, czego dowodem jest to, że pani dyrektor, pan starosta nie tak dawno podpisywali umowę z ostatniego rozdania z Fundusze Europejskie dla Lubelskiego, projekt na prawie pięć milionów. To co tam się będzie działo z tego projektu, to ho, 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 długo by mówić. Także gratulujemy w imieniu własnym, oczywiście naprawdę jest dwadzieścia powiatów ziemskich, cztery miasta na prawach powiatu. Szanowni Państwo, naprawdę tutaj władze zawsze pochylały się nad pieczą zastępczą i po prostu są też e, właściwe osoby na właściwych miejscach. Mam na myśli dyrektorów powiatowych centrów pomocy rodzinie.
To dla mnie zaszczyt znaleźć się w gronie osób, które za cel swojego życia wybrały służbę na rzecz dzieci bezbronnych. Jesteście Państwo wyjątkowi. Żadne słowa właściwie nie są w stanie przekazać tego uznania i wdzięczności. Dlatego bardzo serdecznie Państwu gratuluję, że budujecie Państwo cywilizację miłości, że troszczycie się o każde życie i przede wszystkim odpowiadacie na indywidualne potrzeby każdego dziecka.
Nie bez kozery honorowy patronat pan starosta Mariusz Filipiuk. Jeżeli chodzi o pieczę zastępczą, mogę powiedzieć tyle. Pan starosta jak ojciec, pani dyrektor Malczuk jak matka. Jeszcze mamy matkę chrzestną, czyli naszą panią skarbnik Elwirę Harewicz, która zawsze jak potrzeba pieniążki na to wszystko znajdzie. My jako radni zawsze bardzo chętnie głosujemy uchwały, bo znamy potrzeby i wiemy, ile, ile potrzeba. Szanowni Państwo, ale ja chciał się troszeczkę pochwalić naszym powiatem. Jesteśmy jednym z nielicznych powiatów, gdzie sto procent dzieci będących w potrzebie jest zaopiekowanych. W tym tygodniu w Sejmie odbyła się konferencja na temat pieczy zastępczej. Jedną z ekspertek była pani dyrektor Malczuk. To chyba o czymś świadczy, że doceniają to, co robimy, że widzą to, co robimy i mam, na, mam nadzieję, że yy, prawodawstwo i tak dalej będzie szło w tym kierunku, żeby tą pieczę zastęp-, zastępczą wzmacniać i żebyśmy jeszcze bardziej ją rozwijali, żeby wszystkie dzieci, które potrzebują takiego wsparcia, to wsparcie otrzymały. Od dwa tysiące dwunastego roku w powiecie bialskim piecza zastępcza jest tak jakby realizowana w sposób planowy, a więc wszystko jest zaplanowane, wszystko jest tak zrobione, żeby było to działanie jak najbardziej efektywne. Szanowni Państwo, jeszcze jedno. Nic by się nie zadziało, żadne plany, żadne programy nie mają racji bytu, jeżeli nie ma ludzi dobrej woli, którzy fizycznie zaopiekują się tymi dziećmi. Na szczęście powiat bialski ma Dużo mieszkańców, dużo ludzi dobrej woli, którzy widzą potrzebę niesienia opieki, niesienia pomocy. To właśnie dzięki Państwu te rodziny się rozwijają i dzięki Państwa ciężkiej pracy, tej misji, którą realizujecie, nasze dzieci są zaopiekowane. I z tego miejsca w imieniu Pana Starosty, swoim radnych, chciałem Państwu bardzo serdecznie za to podziękować.
Bardzo się cieszę, że to wydarzenie odbywa się właśnie u nas. Europejskie Centrum Kształcenia i Wychowania O H P jest jednostką bezpośrednio podlegającą Ministerstwu Pracy i Polityki Społecznej i naszą misją jest współpraca z takimi organizacjami i instytucjami, jakie dzisiaj tutaj mają możliwość spotkania się. Dziękuję Wam za to bardzo. Jesteście Państwo także naszymi partnerami w pomocy, jaką my udzielamy młodzieży. Widzę tutaj wiele osób, które na co dzień spotykam i bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać w innych okolicznościach, takich miłych, w których świętujemy Dzień Pieczy Zastępczej. Drogie dzieci, drogie rodziny, bardzo się cieszę, że mogę, możemy Was tu gościć. Bardzo się cieszę, że możemy współpracować i bardzo się cieszę, że możemy się też poznać. A naszym dzieciaczkom z okazji Dnia Dziecka życzę bardzo dobrych wrażeń. Życzę tego, żeby ten dzień był niezapomniany, miły, a przeżycia zostały w pamięci.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było dni, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil.
Yo, yo! Każdy z nas może lepszy być. Mamy czas, doceń to jeszcze dziś. Bądź dzielny, zawsze naprawiaj błędy. Lepszym człowiekiem staniesz się w mig. Yo! Tutaj płacz nie pomoże w niczym. Wysłuchaj mnie, a potem powiesz w ciszy. Nie warto się smucić tym, co już za nami, bo ważne są chwile, których jeszcze nie znamy.
Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł, choć majątek rósł. On jest Toczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Znajdujemy się w Roskoszy, w Europejskim Centrum Kształcenia i Wychowania O H P. No to jak jesteśmy w Roskoszy, to piknik rodzinny rodzin zastępczych P C P R. To już cykliczna impreza. Co przygotowaliście w tym roku?
Tak, już dzisiaj dziewiętnasty raz przygotowujemy piknik, zastęp, piknik dla rodzin zastępczych powiatu bialskiego. Jest to już naszą tradycją. Zapraszamy wszystkie rodziny i osoby i instytucje, które z nami na co dzień współpracują, dla których sprawy pieczy zastępczej są bardzo istotne i leżą na sercu. Przygotowaliśmy dzisiaj taką strefę kulinarną. Możemy skorzystać z pizzy, z lodów, z waty cukrowej, z popcornu, ale także ze wspólnego grillowania. Oczywiście słodycze są też. Mamy dużo atrakcji takich jak dmuchańce, malowanie twarzy, tatuaże, plecienie warkoczy, różne gry i zabawy, animacje. Oczywiście jest, są pokazy służb, czyli Straży Pożarnej i Policji. I przede wszystkim tutaj, co się dzieje, to to, że jest tutaj wspaniała atmosfera. Są tutaj ludzie, którzy nadają, że tak powiem, na tych samych falach. Troszczymy się o dzieci, troszczymy się o rodziny, jesteśmy z nimi.
E, Jak było tu powiedziane, e, wszystkie dzieci w powiecie bialskim są zaopiekowane tak naprawdę.
Tak, wszystkie dzieci na dzień dzisiejszy są zaopiekowane i oczywiście w miarę naszych możliwości, jeżeli są bardzo jakieś kryzysowe sytuacje, potrafimy pomóc też dzieciom z innych powiatów.
Ile jest rodzin zastępczych w powiecie bialskim?
Ogólnie jest około stu rodzin zastępczych. Oczywiście mamy siedem rodzin rodzinnych domów dziecka, pięć rodzin zawodowych, około trzydziestu dwóch chyba rodzin niezawodowych, pięćdziesiąt siedem rodzin spokrewnionych, trzy placówki opiekuńczo-wychowawcze typu rodzinnego i cztery placówki opiekuńczo-wychowawcze typu socjalizacyjnego. I mamy jedną rodzinę zawodową o charakterze pogotowia rodzinnego, z czego się bardzo cieszymy, bo mamy tą rodzinę od dwóch miesięcy.
E, Dzisiaj też właśnie e, nowe rodziny dołączyły do waszego grona. E,
Tak, tak. Na przestrzeni ostatnich ośmiu miesięcy przybyło do naszego powiatu kolejne pięć rodzin.
Piękny wynik, ale oczywiście, jeżeli ktoś by chciał, to jak najbardziej jesteście otwarci.
Oczywiście ten piknik też ma na celu promocję idei rodzicielstwa zastępczego, także każda osoba, która zrobi test na serce i coś, to jak najbardziej zapraszamy do nas. Powiemy, jakie działania należy podjąć, w czym pomóc, żeby, jakie kroki należy podjąć, żeby zostać rodziną zastępczą. Zachęcamy do tego bardzo serdecznie. Jesteśmy otwarci do kontaktu telefonicznego, do umówienia się na spotkanie, także jak najbardziej zapraszamy do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Białej, Brzeska czterdzieści jeden, pokój trzysta czterdzieści.
E, W ogóle Centrum, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w powiecie bialskim e, do dzisiaj zbierało same pochwały. No i dowiedzieliśmy się, że też y, macie duży projekt do zrealizowania.
Tak, mamy w tym roku dwa projekty z, z funduszy europejskich. Jeden jest dedykowany w dużej mierze osobom ze szczególnymi potrzebami, a drugi, zdecydowanie większy, jest właśnie do wspierania pieczy zastępczej. Także mamy dużo ciekawych ofert dla rodzin zastępczych, dla dzieci, różnego rodzaju wyjazdy, poradnictwo, wspieranie pełnoletnich wychowanków. Także zapraszamy również do korzystania już dzisiaj rodziny i, i dzieci do, do tego programu.
Można powiedzieć, że wy już taką rodzinę wszyscy tworzycie, prawda? Jedną wielką.
No tutaj dzisiaj oprócz rodzin zastępczych są przedstawiciele jedno, wszystkich jednostek organizacyjnych powiatu. Także to, to też jest takie cudowne, że jesteśmy jako pomoc społeczna powiatu w jednym miejscu i tam, gdzie trzeba.
Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, w dłonie klaszcz. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, w sercu pokój masz prawdziwy. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, w dłonie klaszcz. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, tupnij tak. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, tupnij tak. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, w sercu pokój masz prawdziwy. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, tupnij tak. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, klepnij się. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, klepnij się. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, w sercu pokój masz prawdziwy. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, klepnij się. Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, obróć się.
Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, obróć się.
Wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście, uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. O, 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 mój starszy brat mówił, że świat jest jak podwórko, ma wiele wad i trzeba uważać za furtką. Wielu ludzi tu narzeka na to, tu w końcu robić jak szkło, dlatego cały czas walczymy o lepsze jutro. Dobrzy ludzie są przy nas, zabierz swój grymas, bo nic nie zatrzyma już nas. Bo wiem, że jeszcze będzie pięknie, przegonimy mrok, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zabrać szczęście, uciszyć nam głos, my będziemy ponad to.
Proszę chłopcy panieneczki tańczyć do białego dnia. Serce rwie się do poleczki, ale matuś będzie zła. Porwał Zosię chłopiec w tane, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich rad. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także ach. Serce rwie się do poleczki, ale matuś będzie zła.
W świetle latarni uliczką krętą snuje się wolno dzień dyrygenta do ukochanej swej filharmonii. Idzie staruszek lekko zgarbiony, potem batutę w palce ujmuje, chwilę tak stoi w wielkiej zadumie. Smyczki czekają na dyrygenta i zaczynają, i zaczynają grać instrumenty.